Hallo zusammen, liebe Leute, moinsen, liebe Freunde, moinsen, liebe Schokohasen. Ich grüße euch alle ganz herzlich aus Hamburg. Cześć, witam, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie z Hamburga, pozdrawiam wszystkie pierniki. Heute ist Donnerstag, der 10. Februar. Ich bin der Herr Hamburger. Das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke euch für das Einschalten und los geht's. Dzięki wam wielkie za obecność na tym kanale. No i lecimy z wiadomościami z Niemiec. Spiegel zuerst. US-Präsident Biden sucht nach Alternativen für russische Gaslieferungen nach Europa. Spiegel pisze o tym, że prezydent Biden szuka alternatyw dla dostaw rosyjskiego gazu do Europy. Taz weiter zu diesem Thema. Polen hofft auf Geschäft mit Gas. Das Ende von Nord Stream 2 käme dem Land gelegen, so könnte es gemeinsam mit den USA den Gasmarkt in Europa neu aufrollen. Taz niejako uzupełnia tą wiadomość i pisze o tym, że Polska też ma nadzieję, Polska ma nadzieję na interes z gazem. Pisze o tym, że koniec Nord Stream 2 byłby dla Polski dobrą wiadomością i dzięki temu Polska wraz ze Stanami Zjednoczonymi mogłaby na nowo rozdać karty na gazowym rynku europejskim. Weiter zum Thema Gasbranche prangiert gigantische Investitionslücke an. Bis 2030 müssten 30 Milliarden Euro in neue Kraftwerke investiert werden. Die Preise könnten noch weiter steigen. Branża w Niemczech bardzo mocno krytykuje brakujące inwestycje. Do roku 2030 musiałoby być zainwestowanych około 30 miliardów euro w nowe elektrownie. To się nie dzieje na razie. No i tutaj jest takie niestety przypuszczenie, że dzięki temu, czy przez to ceny energii mogą jeszcze rosnąć, bo ktoś musi te inwestycje po prostu sfinansować. Gut. Taxonomie und Habeck. Habeck nennt Frankreichs Energiepolitik planwirtschaftlich und altmodisch. Pan Habeck odnosi się do tutaj taksonomii, do polityki energetycznej Francji. Mówi, że jest to gospodarka planowa i gospodarka staromodna i on to widzi zupełnie inaczej. Jak już jesteśmy przy temacie energii, ochrony klimatu, słuchajcie, Greenpeace Chefin im Auswärtigen Amt, Aufstand gegen Baerbocks Klimabotschafterin, Lobbyperson sorgt für Entsetzen, vor allem bei der Opposition. Tutaj różne media piszą o propozycji pani Baerbock, która sobie tutaj powołała stanowisko ambasadora klimatu, na które powołała byłą szefową Greenpeace. Ona jeszcze musi mieć niemieckie obywatelstwo, teraz szybko się starają, żeby mogła być urzędnikiem i tak dalej. No i przeciwko tej pani tutaj przede wszystkim opozycja występuje i ją bardzo mocno krytykuje. W ogóle też nie wiadomo, jaką będzie pełniła rolę, bo przypominam, że pan Habeck jest ministrem klimatu i gospodarki, a nie wiem, co w tym kontekście będzie robiła pani ambasador klimatu, także zobaczymy. Gut, Siemens Energy und hier Siemens Energy Chef plädiert für Gespräche mit Russland. Er sagt, wirtschaftliche Folgen eines Krieges betreffen nicht nur Nord Stream 2. Szef firmy Siemens Energy mówi o tym, że trzeba rozmawiać z Rosją i on ostrzega przed tym, że tutaj gospodarcze skutki wojny z Rosją nie dotyczyłyby tylko Nord Stream 2, czyli wiadomo, też tutaj duże koncerny obawiają się konfliktu z Rosją po prostu. Gut, Energiekrise, Stadtwerke könnten EEG-Umlage zum 1. Juli streichen.
Gut zwei Drittel der Stromversorger in Deutschland sind Stadtwerke, sorry, und Kommunen. Und hier ist die Frage, kommen die gesparten Kosten dann wirklich beim Kunden an? Mówiliśmy o tym dodatku EEG, tak, czyli dodatku płaconym w prądzie na rozbudowę energii odnawialnych od 1 lipca. Tego nie będzie i tutaj jest wielkie pytanie, czy firmy komunalne, czy komuny po prostu odciążą też końcowych klientów, czyli nas, czy te pieniądze zostaną zainwestowane w inne też potrzeby, a potrzeby są po prostu. Gut, Heizungsbranche in Deutschland verkauft so viele Geräte wie noch nie. To jest taka dobra wiadomość, jeżeli chodzi o te całe zmiany klimatyczne, bo cała branża zajmująca się ogrzewaniem w Niemczech sprzedaje tyle różnych części, tyle różnych urządzeń, jak jeszcze w ogóle nigdy w historii, czyli ludzie po prostu modernizują. Und dann 62% machen sich Sorgen wegen der hohen Energiepreise, berichtet Spiegel. A Spiegel pisze o tym, że 62% ludzi w Niemczech no po prostu obawia się tych rosnących cen energii. Deutsche Exporte höher als vor der Corona-Pandemie. Eksport w Niemczech rośnie, już jest wyższy niż przed pandemią. USA und China sind wichtigste Handelspartner. Jetzt drohen Risiken, aber gleichzeitig hoffen Experten auf die Beruhigung auf dem Markt und auch darauf, dass Versorgung mit wichtigsten Vorprodukten und Halbleitern sich entspannen wird. No i teraz tak, mamy najważniejszych partnerów, Stany Zjednoczone i Chiny. Tutaj są ryzyka związane oczywiście z tymi łańcuchami dostaw, ale eksperci też mają nadzieję na to, że te łańcuchy dostaw i ta cała sytuacja się też na całym świecie uspokoi. Gut. Dann Business Insider, so drohen chinesische Konkurrenten die deutschen Autobauer, so bedrohen die chinesischen Konkurrenten die deutschen Autobauer, vor allem ein Rival, die Firma Geely, ist besonders gefährlich. Business Insider opisuje firmę Geely, to jest firma, która produkuje samochody w Chinach i oni opisują tą firmę jako taką firmę naprawdę przyszłościową, która jest nie tylko producentem samochodów, ale całym holdingiem i piszą też o tym, że to niemieccy producenci też w tym kierunku powinni iść. Und dann noch eine Sache, Inflation im Euroraum. Bundesbankchef Nagel fordert Europäische Zentralbank zum Handeln auf. No inflacja w strefie euro około 4% i tak dalej. No i tutaj szef Banku Centralnego w Niemczech mówi o tym, że Europejski Bank Centralny powinien zadziałać. Ja tutaj jestem ciekawy waszych komentarzy, ponieważ wiem, że zadziałał Polski Bank Centralny i znowu zostały podniesione stopy procentowe w Polsce. Napiszcie, co o tym myślicie. Gut, jetzt gucken wir in die Richtung Corona. Teraz zobaczymy, co tam się dzieje ze sprawą korony jeszcze. Scholz macht Ansage Richtung Söder. Wir gehen davon aus, dass Gesetze eingehalten werden, sagte Scholz. Pan Scholz tutaj w ostrych słowach przeciwko Söderowi, który nie chce wprowadzić w Berlinie, przepraszam, nie chce wprowadzić w Bayernie obowiązku szczepienia w U osób pracujących w zawodach medycznych i Scholz, kanclerz, powiedział, że wychodzi z założenia, że po prostu wszystkie ustawy będą wcielone w życie. No und Tagesschau berichtet i jakby w nawiązaniu do tego Tagesschau pisze o tym, słuchajcie, Bayerns Gesundheitsminister Holetschek will die einrichtungsbezogene Impfpflicht nun doch einführen mit ein paar Wochen Verspätung. I Tagesschau pisze o tym, że minister zdrowia landu kraju związkowego Bayern, pan Holetschek, mówi o tym, że zostanie wprowadzony ten obowiązek szczepienia z kilkoma tygodniami poślizgów w Bayern. Także nie wiadomo, jest skomplikowana sytuacja. Eine Sache ist klar, Krankenkassen wollen Impfpflicht nicht kontrollieren. Jasne jest, że kasy chorych nie chcą kontrolować tego obowiązku szczepienia się w ogóle, ogólnego obowiązku szczepienia się, nie tylko dla osób pracujących w zawodach medycznych i o tym tutaj krótki materiał Tagesschau.
Gesetzliche Krankenkassen lehnen Kontrolle möglicher allgemeiner Impfpflicht ab. Dafür sei der Staat zuständig, nicht die Kassen, sagte ein GKV-Sprecher der Funke Mediengruppe. Die Kassen seien aber bereit, ihrem Auftrag zur Information und Beratung der Versicherten nachzukommen.
Gesundheitsminister Lauterbach erntet Kritik für Äußerung zu stark steigenden Todeszahlen. Pan minister zdrowia Lauterbach tutaj bardzo mocno w Niemczech krytykowany ze względu na to, że ostrzega przed możliwymi tutaj poluzowaniami, ze względu na to, że może wzrosnąć liczba osób, które umrą ze względu też na COVID-a. No i jest określany jako Angstminister, czyli minister tu niosący strach po prostu. Und Impfpflichtdebatte droht auszufallen. Bild hervor für die nächste Woche geplante Bundestagsdebatte über drei Gesetzentwürfe zur Impfpflicht droht auszufallen. Das Thema ist zu kompliziert. Jak donosi Bild, prawdopodobnie w przyszłym tygodniu Bundestag nie będzie się zajmował tym obowiązkiem szczepienia się. Tam miała być debata, były trzy propozycje tego obowiązku szczepienia się, ale temat jest po prostu zbyt skomplikowany i potrzeba więcej czasu. Ja, und jetzt hier Business Insider fasst die ganzen Themen hier zusammen und fragt, wer trifft eigentlich wirklich die Entscheidungen in der Corona-Politik. No i Business Insider podsumowuje jakby te wszystkie tematy, tą całą dyskusję dookoła COVID-u i dookoła tego, jak reaguje system zdrowia, i Business Insider pyta, kto w końcu w Niemczech podejmuje decyzję, czy jest to rząd, czy są to kraje związkowe, i sage euch, die Sache ist kompliziert wie die Stellungnahme von Ratzinger zu Missbrauchsvorwürfen in der Kirche. Ja wam tylko mówię, że ta sprawa jest skomplikowana jak stanowisko Ratzingera do zarzutów wykorzystywania seksualnego w kościele. Zostawiamy to. Krise in Osteuropa. Es gibt heute weitere Beratungen in Berlin. Dzisiaj odbędą się dalsze rozmowy w Berlinie dotyczące oczywiście sytuacji w Europie Wschodniej, na Ukrainie. Kto z kim będzie rozmawiał, tutaj dowiecie się z materiału Tagesschau. Zapraszam.
Beratungen über Ukraine-Konflikt in Berlin. Bundeskanzler Scholz empfängt heute die Staats- und Regierungschefs von Litauen, Estland und Lettland, Länder, die sich ebenfalls von Russland bedroht fühlen.
Svarbiausia, ką šiuo metu Vokietija.
Außerdem kommen die Konfliktparteien selbst, Russland und die Ukraine, in Berlin zusammen.
Kas duoda kopą, bet mes
Die außenpolitischen Berater der beiden Präsidenten treffen sich mit ihren Kollegen aus Deutschland und Frankreich, die vermitteln wollen.
Und wir schauen in Richtung Polen, a my spojrzymy teraz w kierunku Polski. US-Soldaten in Polen sollen im Notfall bei Evakuierung helfen, jak donosi Spiegel. Amerykańscy żołnierze w Polsce, tam jest około 1700 żołnierzy, którzy zostali specjalnie wysłani teraz do Polski. Oni mieliby pomóc w ewakuacji obywateli Stanów Zjednoczonych z terenu Ukrainy, jeżeli doszłoby tam do konfliktu. Und dann noch die letzte Nachricht. Billig Benzin aus Polen ist Katastrophe für Usedomer Tankstellen. Es kann das Aus bedeuten. I Ostsee-Zeitung pisze o tym, że tania benzyna z Polski jest katastrofą dla stacji benzynowych na wyspie Usedom i dla wielu stacji benzynowych, czy właścicieli stacji benzynowych może to po prostu oznaczać koniec przygody z tym interesem, tak? Jo, und das war's für heute. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Danke euch für eure Aufmerksamkeit. Dzięki, że tutaj jesteście. Zostawcie jakiegoś lajka, gdybyście mogli, bardzo by mnie to cieszyło. Und sonst wünsche ich euch selbstverständlich auch noch einen schönen und erfolgreichen Tag. Viele liebe Grüße von mir. Tschüss.